Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczemy ekspresowy chleb na drożdżach. Najpierw musimy zrobić rozczyn, na który się składa dwadzieścia pięć gramów drożdży świeżych, dwie łyżki mąki pszennej, sto mililitrów wody ciepłej i jedna łyżeczka cukru. Do miski wkruszamy sobie drożdże. Dodajemy łyżeczkę cukru, mąkę i dolewamy wodę. Ona musi być ciepła, mieć tak trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza mniej więcej. Wszystko ze sobą dobrze mieszamy, łączymy, rozpuszczamy i przykrywamy ściereczką, zostawiając na piętnaście minut w ciepłe miejsce, żeby zaczął pracować ten rozczyn. A po tym czasie musimy zrobić już ciasto na chleb, a do ciasta potrzebujemy jeszcze dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto pięćdziesiąt gramów mąki pszennej pełnoziarnistej, dwieście mililitrów ciepłej wody, jednej łyżeczki soli i jednej łyżeczki oleju rzepakowego. Tak jak mówiłam, piętnaście minut minęło, rozczyn zaczyna nam ładnie pracować. Dosypujemy mąkę pszenną, a następnie mąkę kolejną, sól, olej, wodę, podobnie jak poprzednio ona jest ciepła, trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza i wszystko mieszamy łyżką, zagarniając od spodu, od boku. Dosypujemy jeszcze resztę mąki i dalej mieszamy. Proszę Państwa, ciasto ma konsystencję taką klejącą. Jeżeli ktoś chce skorzystać z innych mąk, jak najbardziej, ale musi zachować konsystencję tego ciasta. A jeżeli ktoś z Państwa chce upiec chleb z drożdży suchych instant, zapraszam na naszą stronę internetową kuchnia magdy kropka p l. Tam zaraz się pojawi link do niej i tam będzie powiedziane, jakie proporcje i jak to zrobić. A my, jak widzieliśmy, właśnie konsystencja jest klejąca i taką Państwo muszą zachować. Następnie foremka. Wyjmujemy sobie foremkę, myśmy użyli keksówki, Państwo mogą innej. Nacieramy ją olejem. Nie musimy jej niczym obsypywać, ponieważ ciasto drożdżowe ma to do siebie, że się nie przykleja i odchodzi od foremki, ale musimy ją natłuścić. Do foremki dajemy nasze ciasto. Tak jak mówiłam, ono ma klejącą taką konsystencję i za pomocą maczania paluszków w wodzie będziemy dopasowywać nasze ciasto do foremki.
Maczamy i dopasowujemy. W ten sposób dopasujemy, lekko wyrównamy. Ciasto przykrywamy ściereczką lub folią spożywczą i zostawiamy do wyrośnięcia w temperaturze pokojowej tak około trzydziestu minut. Myśmy specjalnie zrobili folią spożywczą, żeby Państwo zobaczyli, ile mniej więcej powinno ono wyrosnąć. Ciasto nie może za długo wyrastać, bo wtedy nam przerośnie, opadnie w piekarniku i nie będzie taki, jak powinien być. Urosło odpowiednio, więc zdejmujemy folię. Wierzch posypujemy solą morską. To jest opcjonalnie, nie muszą Państwo tego robić. Myśmy się zdecydowali na taki zabieg. Przy jedzeniu to tak fajnie wzmacnia smak. Więc oprószamy solą morską i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni Celsjusza. Używając grzałki góra i dół będziemy piekli tak dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Przy czym piecąc w foremce keksówce, w, między foremką a ciastem wytwarza się para i chlebek się dobrze nie dopieka, więc po tym czasie wyjęliśmy chleb z foremki i wstawiliśmy jeszcze tak na dziesięć minut do piekarnika, żeby chleb się dopiekł, żeby skórka ładnie stwardniała. Potem wyjmujemy z piekarnika i studzimy całkiem na kratce, a potem jemy. Proszę Państwa, chleb jest naprawdę dobry, ale najważniejsze jest to, że piecze się ekspresowo. Od zrobienia rozczynu do tego momentu krojenia chleba mija tak około półtorej godziny. Czyli bardzo mało czasu jak na chleb drożdżowy, a efekt jest naprawdę zachwycający. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.